Cześć dziewczyny! Dzisiaj ulubieńcy, ulubieńcy maja. Chciałam Wam powiedzieć, że na moim fanpage'u jest konkurs, w którym możecie wygrać krem BB z Lumene. Nie wiem, czy go tu mam, to Wam go pokażę. Taki krem BB możecie wygrać, on jest z SPF-em 20. Normalnie to jest kosmetyk o wartości 75 zł, więc myślę, że fajnie. Lumene to jest w ogóle bardzo fajna firma, bardzo fajne kosmetyki. Jest to konkurs z okazji 7000 subskrypcji na kanale i 1500 polubień na Facebooku mojego fanpage'a, także zapraszam Was tam. Dobra, zapraszam Was teraz na ulubieńców. Tak, maj już zleciał, jest za nami. Nagrywam dzisiaj przy naturalnym świetle bez lamp, zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż widzę, że ta strona jest... Wiecie, okno mam po tej stronie, a inaczej nie mogę usiąść. No i teraz tak, o ulubieńcach. Przede wszystkim ulubieńcem maja są spotkania, bo miałam tyle fantastycznych spotkań, spotkałam tyle fantastycznych osób i blogerek, i vlogerek, także tutaj no naprawdę wszystkim dziewczynom serdecznie, serdecznie dziękuję za te spotkania, bo maj był chyba jednym z takich miesięcy, gdzie tego było najwięcej, gdzie najwięcej osób poznałam, z największą ilością osób, więc zawiązałam bardzo fajne znajomości. Także naprawdę, naprawdę super i dziękuję wszystkim za te spotkania. I teraz przechodzę już do ulubieńców takich typowo kosmetycznych. I zaczynając od pielęgnacji, polecam Wam kremik z Bielendy. Ja już go chyba kiedyś pokazywałam. To jest specjalistyczny krem eksfoliujący na noc. I on jest kwas migdałowy, alantoina, depantenol, ekstrakt z jabłek. I już w tej chwili przy takim słońcu ja go odstawię i nie będę stosowała, ale używałam go cały maj. I naprawdę to jest jeden z no nie miałam jeszcze do tej pory lepiej złuszczającego kremu. Kilka razy teraz użyłam tonik, który jest jeszcze lepiej złuszczający, ale jeżeli chodzi o krem, to on jest świetny. I słuchajcie, ja go widziałam w Biedronce, nie w Biedronce, <laughs> tak chciałabym. Ja go widziałam w Rossmannie. Nie jest jakiś mega drogi, chyba około 40 zł kosztuje. Na pewno go też dorwiecie w Hebe. Także super, naprawdę jest super złuszcza, jeżeli macie problem z cerą tłustą, trądzikową. Tylko teraz te kwasy, to jest naprawdę silny krem. Czy myślę, że nic złego normalnie nie zrobi, ale przy takim słońcu lepiej go po prostu odstawić i nie używać w tej chwili takich kremów. Drugim hitem to jest krem pod oczy z Miller, chyba tak się to czyta, czy Murier. Wydaje mi się, no nie wiem, czy z francuskiego, czy z francuskiego, czyli pewnie będzie Murier. I to jest kolagenowy krem pod oczy. I powiem Wam tak, jak go wycisnęłam, może pokażę, że ma taką naprawdę gęstą konsystencję, mówię, no super, będzie ekstra, jest gęsty, super. Rozsmarowuję, mówię, nie, no jest lekki, ale słuchajcie, on jest taki właśnie pół na pół, idealnie nadaje się pod makijaż, ja go stosuję i rano, i wieczorem i jest po prostu fantastyczny. Ma bardzo delikatny, niewyczuwalny zapach, według mnie Trzeba się tak mocno, wiecie, sztachnąć, <laughs> żeby poczuć zapach. Super nawilża, super się wchłania, makijaż się na nim bardzo ładnie utrzymuje, także polecam, naprawdę. Ja Wam osobną recenzję zrobię, bo ja dostałam te kosmetyki do testów, to Wam od razu mówię, ale najbardziej mi się ten krem pod oczy spodobał, jest fenomenalny, naprawdę super. I on ma, o proszę, aż 20 ml. Niby taka normalna tubeczka, ale jest 20, super. Także na pewno, jeżeli się zastanawiacie, to polecam, bardzo dobry krem pod oczy. I dwie rzeczy z bingospa. I to jest, słuchajcie, ja to zobaczyłam. To jest bingospa, kuracja spa do włosów, 40 aktywnych składników do włosów słabych, wypadających oraz po farbowaniu. Ja już kiedyś, kilka lat temu czytałam bardzo dużo dobrego właśnie chyba o tej masce. Czy, no nie wiem, może o podobnej, ale z bingospa. I już miałam ją kupić, ale to jest aż pół kilo, już tutaj dużo zużyłam, nie wiem, czy widzicie. I teraz tak, co do maski, to opakowania, wiecie, że ja uwielbiam opakowania, które mają tutaj to zabezpieczenie, więc ma. Zapach maski bardzo mi się podoba, jest taki delikatny, mydlano-kwiatowy, ale to nie jest nic mocnego właśnie, dlatego nie wiem, czy się nie umazałam. Ale przede wszystkim za co uwielbiam tą maskę, może jeszcze nie zauważyłam tego, żeby włosy mi przestały wypadać, chociaż już ostatnio nie mam z tym problemu. Może nie, że zauważyłam na razie, żeby moje włosy były hiper odżywione, ale ona tak unosi włosy, słuchajcie, u nasady, bo ja ją nakładam tutaj na nasadę i na całe włosy. I tutaj tak dosyć mocno sobie ją wmasowuję, bo ona po to jest, bo nawet ją się powinno stosować przez 5 dni codziennie. Ja i tak nie myję włosów codziennie, więc i tak bym jej tak nie stosowała. A później profilaktycznie raz, dwa razy w tygodniu. Ja ją tak stosuję właśnie raz, dwa razy w tygodniu i słuchajcie, włosy tutaj, to macie, właśnie to nie jest to, nie są te włosy takie, że nie wiem, robi wam się siano i macie ich dużo, tylko są pięknie nawilżone i tutaj u nas te są podniesione. Ja mam ogólnie grube włosy, mam ich dużo i są one ciężkie. Nie narzekam na brak objętości, bo jak dla mnie to one się lubią też puszyć. Ale tutaj u nasady, wiecie, jak się ma grube i ciężkie włosy, tak samo cienkie, one też lubią oklapnąć, ale takie grube, ciężkie włosy też czasem lubią oklapnąć. Kurde, światło mi zachodzi. A po tej masce po prostu naprawdę ja w życiu nie miałam tak uniesionych włosów, no samodzielnie, bo wiadomo, jak je tam natapirujecie i tak dalej, to będą. Ale po tej masce jest super, także jeżeli macie problem z objętością, to Wam polecam tą maskę, bo jest super. Dostajecie ją chyba nawet w Carrefourze za około 12 zł, także to jest tanioszek za pół kilograma. Ale no działa jak dla mnie super, po prostu uniesienie włosów jest fantastyczne i one tutaj u nasady są odżywione. I drugą rzeczą z bingospa to jest koncentrat 100% cynamon, czekolada z kofeiną. I to jest koncentrat antycelulitowy. Ja ogólnie <laughs> zrobiłam sobie, on ma służyć do body wrappingu. I słuchajcie, ja go zrobiłam sobie dwa razy, owinęłam się tą folią, ale ja nie jestem w stanie w tym wysiedzieć. To po prostu tak pali, że ile to się minut powinno trzymać?
Od 15 do 45 minut, no to tak z 25 wytrzymałam i musiałam to zmyć. Po prostu, słuchajcie, nie dałam rady, bo to tak pali. Także jest hardcorem. Używajcie go mało, jeżeli chcecie się owijać folią, to używajcie go bo mało, bo jak nałożycie dużo, to jest masakra. Pachnie bardzo, bardzo intensywnie cynamonem. Czekolady nie czuję w ogóle, to jest sam cynamon. I słuchajcie, to owijanie się folią z nim jest naprawdę takie dosyć, może nie problem, no wiadomo, problematyczne też, bo musicie w tej folii siedzieć i tak dalej, ale to jest po prostu bolesne, to boli, to pali. Dlatego ja zaczęłam go używać jako takiego zwykłego po prostu kremu antycelulitowego. I w tym się sprawdza. Wiecie, to nie jest tak, że wam celulit zginie, ale ta skóra jest tak ujędrniona, bo on piecze, on rozgrzewa, także jeżeli nie lubicie tego efektu, to sobie darujcie. Ale jeżeli jesteście w stanie to wytrzymać i chcecie mieć zarąbiście jędrne uda, pośladki, brzuch, nie wiem, co tam jeszcze chcecie, to polecam, bo to wam, nie znam nic, co by ujędrniało lepiej niż to, naprawdę. Ale to z tą folią, ja myślę, że raz na miesiąc może sobie będę robiła, <laughs> jak dam radę to wytrzymać, albo na zimę to może być fajne. Ale tak to ogólnie tego nie stosuję już. I naprawdę skład jest tutaj bardzo dobry. I to nie jest jakoś drogie też na bingospa i to jest 250 gram, ale naprawdę malutko tego nakładać, bo jak nałożycie dużo, to to w ogóle pali po hardkorze. Dobra. Aha, tu jeszcze widzę, że mam olejek z Khadi, Wam chciałam pokazać. To jest olejek Khadi, ja mam ten 10 ml i to jest różowy lotos. To jest olejek polecany cery tłustej, trądzikowej i tak dalej. I pachnie tak orientalnie, jak wszystkie raczej kosmetyki Khadi. Czymś takim pachnie. Dla mnie jest to bardzo ładny zapach, taki trochę goździkowy, no naprawdę ja uwielbiam takie mocne zapachy i ten olejek działa fenomenalnie. Ja go w tej chwili troszeczkę odłożyłam, no i jak widzicie olejek, no tego się nie zużywa dużo, jedna kropelka mi na całą twarz wystarcza. Teraz go odstawiłam, bo używam innego kremu po prostu, którego muszę szybko zużyć, ale polecam ten olejek. Jeżeli macie problem, on nie jest drogi, kosztuje coś około, nie wiem, 12-13 zł. Możecie go kupić przez internet. Jeżeli macie cerę trądzikową tłustą, chcecie ją nawilżyć, chcecie zmniejszyć wydzielanie sebum, polecam. Idealny, po prostu wchłania się fenomenalnie. Tylko nie przesadzajcie z ilością, po prostu odpowiednią ilość na lekko wilgotną skórę i jest cycuś, glancuś, mówię wam, skóra jest fantastyczna. Pielęgnacja, znaczy kolorówka. Seche Vite. Nie pamiętam, czy wam go pokazywałam właśnie, ale uwielbiam. W tej chwili też mam paznokcie z Seche Vitem zrobione. Nie mam tutaj lamp, więc nie wiem, czy widzicie, jak się błyszczą, ale uwielbiam. Błyszczą się, szybciej wysychają i dłużej się utrzymują. I niektórzy mówią, że nie widzą różnicy po Seche Vicie, a ja widzę mega różnicę po Seche Vicie. Ja maluję paznokcie w tej chwili raz na tydzień, bo mi po prostu odrastają. I to jest jedyny problem tego, że zaczynam tutaj, wiecie, mieć na dole przy skórkach odrosty i dlatego zmywam i maluję od nowa. Seche Vite, no wysychanie jest bardzo fajne, utrwalanie, błysk, wszystko super. Dostaniecie go nie w Hebe, tylko w Super-Pharm już teraz.
Także Seche Vite uwielbiam. Może teraz oczy. Złota kredka z Kiko, o której Wam już pisałam, mówiłam chyba wszędzie, gdzie się da. Zrobiłam też post na blogu, więc go Wam podlinkuję. I to jest idealna złota kredka. To jest złota, a nie żółta, a nie pomarańczowa. Nie ma brokatu, nie ma nic, jest fantastyczna. Ona była z edycji limitowanej. Jeszcze niedawno ją na stronie Kiko widziałam, tą edycję limitowaną, więc może jeszcze jest. Ale no naprawdę fantastyczna i ja ją praktycznie codziennie teraz nakładam na dolną powiekę, bo no zupełnie inaczej to spojrzenie wygląda. Także super, naprawdę super kosmetyk. Ta kredka. I teraz z najnowszej edycji limitowanej byłam kilka dni temu w Kiko i widziałam identyczny liner i taką mam ochotę go kupić, ale powiedziałam, że w czerwcu nic nie kupuję, więc jestem grzeczna i nie kupuję. Ale jest identyczny liner, po prostu wygląda identycznie, więc jeżeli nie dostaniecie tej kredki, to jest liner i one są chyba w tej samej cenie. Dalej do oczu mam jeszcze Maybelline. Nie przeczytam Wam tej nazwy przez expander, bo sobie połamię język i zawinę dookoła expandera. Bardzo dobry tusz, ale po miesiącu używania. Przez pierwszy miesiąc był to taki średniak, słabo sobie radził. W ogóle dla mnie był taki, no że tylko wiecie, pokrywał mi te rzęsy czarnym kolorem i nic więcej. W tej chwili bardzo ładnie się sprawdza i wydłuża, i pogrubia, i podkręca, także jest bardzo fajny, ale tak mówię, po około miesiącu od używania. Jeżeli chcecie test na żywo, to piszcie. Tu jeszcze do oczu mam mojego hiper, super, ekstra ulubieńca, o którego mnie pytacie zawsze, ale to zawsze pod każdym filmem, w którym mam ten liner na oczach, bądź pod zdjęciem, na którym mam ten liner na oczach. I to jest ta kredka. Nie wiem, czy wy to teraz, bo ona jest już tak dosyć... To jest ta kredka niebieska z Sephory, o którą mnie tak często pytacie, że mam taką niebieską chabrową kreskę. Ale to jest kolor 39. To jest taka matowa jakby, no to nie jest jumbo może, ale taka grubsza kredka. Jest no po prostu ekstra i ja ją nakładam za pomocą pędzelka do eyelinera. Tutaj po prostu sunie jak masełko, jest no kolor, po prostu jest taka pigmentacja, no zobaczcie, przejechałam raz. Pigment jest po prostu nieziemski, utrzymywanie super, nie rozmazuje się, nie rozciera. Była jeszcze taka piękna butelkowa zieleń z tej serii, czarne są, więc Wam bardzo, bardzo polecam. Także tak, teraz do ust mam tylko jeden produkt, jak na mnie to dziwne, wiem, ale moje serce podbiła w tym miesiącu matowa kredka taka do ust z Astora w kolorze 023. I po pierwsze, to co mi się w nich podoba, to to, że one są już od razu ścięte. To jest naprawdę fajne. Po drugie, zapach mają taki ładny, jak cukier waniliowy, dosłownie. Kolor jest piękny.
No cudowny jest ten kolor. I w dodatku ona, mimo iż jest matowa, to nawilża. Nie wiem, jak to się dzieje, ale po prostu jest zarąbista. Ja naprawdę mało mam kosmetyków z Astora, jakoś nie wiem dlaczego, ale ta kredka jest super i widziałam na kosmetykach z Ameryki, na Kosmetykomanii chyba jest pełno innych kolorów tych kredek, tańszych, no bo wiadomo, w Rossmannie ona chyba coś pod 30 zł kosztuje, a tam macie po 12 czy 11, także no super, ale nie mogę kupić, <laughs> powstrzymuję się ostro. Do brwi coś mam nowego, nowość z Gosha. To jest taka paletka, wiem, pędzelek. Taka paletka do brwi z Gosha, w której jest wosk i trzy cienie. Ja użyłam tego najciemniejszego. W tej chwili dzisiaj mam coś innego, bo to już uszykowałam do ulubieńców, nie chciałam używać. Dzisiaj mam coś innego, ale naprawdę brwi są tak naturalne po tym. I ja nakładam to tak, że najpierw robię woskiem, a później robię cieniem. I jest naprawdę ekstra. Tylko cienia tak delikatnie. Raz wymieszałam ten z tym i też było bardzo fajnie, więc jeżeli chcecie taki test na żywo tej palety, jak to wygląda na brwiach, bo ją możecie bez problemu dostać w Hebe. Także jeżeli chcecie test, jak to wygląda na brwiach, jak to się spisuje i w ogóle jak wygląda nałożenie najpierw wosku, a później koloru, a nie odwrotnie, to dajcie znać. Bo naprawdę jestem pod wrażeniem i tutaj też macie taki pędzelek i o dziwo powiem Wam, że ja wosk zawsze nakładam tym pędzelkiem właśnie skośnym, a później do już takiego dokładnego wyrysowania brwi używam innego pędzelka. I tutaj też w wieczku macie lusterko. Ładna, matowa, tak jak to robi Gosh, także ja wiecie, że uwielbiam kosmetyki Gosha. Także ta paletka. A słuchajcie, nie, dobra, do ust jeszcze jedną rzecz, bo to tak wygląda, wiecie, niepozornie. To jest paletka ze Sleeka, Showgirl chyba. Chyba tak. No, to jest numerek 857, bo one też są tak numerowane. I to jest po prostu, ja już ją mam od jakiegoś czasu, pewnie pamiętacie, że chyba kupiłam to na kosmetykach z Ameryki czy gdzieś. Uwielbiam, pokochałam i zakochałam się. Wszystkie są fantastyczne, ale najbardziej lubię ten kolor, bo to jest tak niespotykany kolor, naprawdę jest fantastyczny. I do oczu jeszcze mam dwa cienie. My Secret 505. Pokazuję Wam go po to, bo kto jest ze mną od początku czy od dosyć dawna, to wie, że to jest mój ulubieniec, ale ja go po prostu raz na jakiś czas stwierdziłam, że Wam pokażę w moich ulubieńcach co kilka miesięcy, aby osoby, które są nowe, <laughs> tutaj, które nowe dołączyły, wiedziały o tym, że to jest po prostu najlepszy matowy, jasny cień za 7 zł. Po prostu to jest taki hicior. I mam paletki i Naked, i mam paletkę z The Balm, i mam paletkę Chocolate Bar. I w żadnej z tych palet nie ma tak cudownego, jasnego cienia. Także hicior w ogóle, no już chyba naprawdę przestanę, bo i próbowałam, kupiłam z Catrice, kupowałam z Makeup Revolution, żeby może znaleźć coś. Nie, nie, słuchajcie, nie ma sensu, już teraz wiem, zostaję przy tym, nie kupuję innych jasnych, pojedynczych cieni, bo ten jest najlepszy.
A drugim bardzo fajnym, którym niedługo się makijaż ukaże na kanale, to jest Delia. Taki piękny różowy cień w numerze 19. Ja go też, słuchajcie, jak wyjeżdżam gdzieś, używam jako róż. Po prostu mam dwa w jednym. Mam róż. Nie zobaczycie tutaj nic. Mam przepiękny, delikatny róż, taki brzoskwiniowo-różowy i piękny cień, taki, nie wiem, czy w kącik, czy w załamanie, czy gdzieś taki delikatny różowy akcent, czy na dolną powiekę. Także przepiękny jest ten róż. I do twarzy Lovely Silver Highlighter. Jeden. I no to jest super, ale Wam zrobię osobny filmik na jego temat. I drugim świetnym rozświetlaczem, i nie wiem, który jest lepszy, to jest Lady Code by Bell, czyli to jest rozświetlacz z Bell, który był w Biedrze po prostu. I normalnie go pewnie dostaniecie w szafie Bell, znaczy jest na pewno w tej szafie Hypoallergenic. I to jest tak piękny rozświetlacz, robi taką taflę, no ja go po prostu kocham, ubóstwiam. Super. Jeżeli chcecie, to dajcie znać, zrobię Wam porównanie tych dwóch rozświetlaczy albo wszystkich rozświetlaczy, które cali moi ulubieńcy. Także dajcie mi znać, czy nagrywać z lampami, czy bez, ale chyba będę nagrywała z lampami. Natomiast ulubieńcy to jest taki filmik, gdzie ważne, żebyście wiedzieli, żebym ja Wam pokazała mniej więcej, jak to wygląda. A wydaje mi się, że recenzje bardziej potrzebują jednak kolorów i takiego dobrego oddania. Także dajcie znać, czy te lampy używać, czy nie. Chociaż no, dla Waszej jakości chyba lepiej tak. No ale wiadomo, Wy się wypowiedzcie. Napiszcie mi, co jest Waszymi ulubieńcami w tym miesiącu, co u Was się sprawdziło, czy kosmetyki, które ja Wam tutaj pokazuję, się u Was sprawdziły i co polecacie. Pa, pa!